W pierwszej kolejności zajmiemy się osobami doświadczającymi przemocy. To w naturalny sposób najbardziej nas interesują te uczennice i uczniowie, którzy cierpią, którym robi się złe rzeczy, którzy ponoszą konsekwencje tych złych rzeczy, u których pojawiają się te wszystkie rodzaje konsekwencji czy negatywnych skutków, o których mówiliśmy we wcześniejszych modułach, gdzie mówimy o tych problemach zdrowia psychicznego, ale mówimy tam także o tych problemach z funkcjonowaniem, związanych z tym, jak funkcjonuje na przykład edukacyjnie taki młody człowiek, który cierpi w wyniku przemocy rówieśniczej. Historycznie, o czym też już wspomnieliśmy, rzeczywiście to była grupa, którą się zajmowano najbardziej obok sprawców, to była ta grupa, którą zajmowano się tak najbardziej dokładnie od samego początku właściwie badań nad bullyingiem i przyglądaniu się tej problematyce przez badaczy. Wcześniej używaliśmy zamiennie, ale od tego momentu będziemy tego unikać. Używaliśmy zamiennie określenia ofiara i osoba doświadczająca przemocy, czy uczeń, czy uczennica doświadczająca przemocy. I sygnalizowałem już, że to jest pewna kontrowersja i że właściwie się tego unika. I teraz dlaczego? Warto tutaj sięgnąć po taki artykuł z 2013 roku napisany przez Rainey i Limber, takie dwie badaczki, które wręcz zatytułowały ten artykuł „Dlaczego nie używamy określenia sprawca w stosunku do uczniów”. Ale tak naprawdę w tym artykule piszą o używaniu w ogóle określeń, które mówią jasno, że ktoś jest sprawcą, ofiarą. Dlaczego? Autorki analizują bardzo spójnie te rzeczy i to są bardzo przekonujące argumenty. Po pierwsze mówią, że nadanie komuś takiej etykiety czyni sytuację stałą. Czyli jak powiem, że ktoś jest ofiarą na przykład, bo teraz się zajmujemy głównie ofiarami, ale to też dotyczy, te moje rozważania teraz wszystkich tych aktorów, tak? No to mówię właściwie, że on jest ofiarą i pozostanie tą ofiarą i że to jest sytuacja dość stała, niezależna od sytuacji, niezależna od tego, co ta osoba zrobi, jak my jej pomożemy, co inne osoby zrobią. Chciałbym bardzo wyraźnie tutaj powiedzieć, że unikamy takiego określenia, który zabetonuje sytuację, uczyni sytuację stałą, ale też będzie taką samospełniającą się przepowiednią, że będziemy to komunikować mniej lub bardziej wprost temu młodemu człowiekowi i on tą ofiarą czy sprawcą się poczuje na zawsze. To tak jest trochę, ktoś powie, że to tylko słowa, no ale słowa kształtują rzeczywistość i rzeczywiście można by powiedzieć, że trochę odbieramy pewien potencjał zmodyfikowania czy zmiany tej sytuacji.
I rada tych autorek na temat tego, co należy robić w takim razie, co byłoby pozytywne, jest całkiem mądra. Czyli jest taka, żebyśmy rozmawiając, ale nawet nie tylko rozmawiając, czy w ogóle myśląc o tych sytuacjach, bardziej się koncentrowali na konkretach, na tym, co ktoś robi, co mógłby zmienić w robieniu tego, co robi, na przykład jeżeli chodzi o te zachowania agresywne, jak ktoś reaguje na to, jak jest źle traktowany, a jak mógłby reagować. Czyli żeby uciekać trochę przed takim wyraźnym nadawaniem tej etykiety, a jednocześnie starać się uczynić tę sytuację bardziej elastyczną. Jeśli już musimy mówić, no to właśnie proponowane jest używanie tych określeń mniej stygmatyzujących i umówmy się też mniej stałych. Nie? Czyli na przykład osoba doświadczająca przemocy dzisiaj doświadcza, ale jutro, jak w określony sposób będzie funkcjonować albo w określony sposób jej pomożemy, no to nie będzie doświadczać na przykład. Nie? I to są słowa, ktoś powie tylko słowa, a ja powiem, to są ważne słowa i to nie tylko. To, co powinniśmy wiedzieć, to powinniśmy wiedzieć, kto może być ofiarą. W ogóle często osoby, które mało wiedzą o tej problematyce przemocy, to pytają, a kto jest ofiarą, a jakie są mechanizmy, albo czy można podać charakterystykę ofiary, albo powiedz o profilu ofiary, powiedz, kto jest ofiarą. To jest w ogóle bardzo częste zdanie i na przykład jak ze mną przez w wielu sytuacjach dziennikarze robili wywiady, których interesowała ta problematyka pod kątem takim właśnie dziennikarskim, publicystycznym, to powiem, że to jest jedno z takich czołowych pytań, tak? Czyli takich często zadawanych. Jaki jest profil ofiary? Dlaczego trudno na nie odpowiedzieć? No właśnie dlatego, że tą ofiarą, jakbyśmy znowu zastosowali tą symbolikę tutaj tych figur szachowych, widać od razu, kto jest ofiarą, bo się odróżnia. Mamy tą grupę, tą nierównowagę sił, mamy tą ofiarę. Kto to jest? Tak? Kto to jest i czy można powiedzieć, że to jest jakiś typ ucznia? No to pierwsza informacja jest dość wprost. Jest taka, że tak naprawdę może być każdy i wcale nie musi nic szczególnego, żeby te procesy zaszły, żeby on się w grupie, ta on, ona, <laughs> uczeń, uczennica, tak, żeby stał, czy stała się ofiarą, wcale nie musi być, czy stała się osobą doświadczającą przemocy, wcale nie musi być jakaś, nie musimy mieć tutaj do czynienia z jakąś specyfiką, że ta osoba jest bardzo mocno odróżniająca się, inna, posiadająca jakieś cechy. I bywa, że są uczniowie, u których te procesy zaszły i za bardzo nie możemy nawet wskazać tych podstawowych jakichś takich informacji czy uzasadnień, dlaczego tak się stało. Natomiast badania rzeczywiście pokazują, że są takie właściwości, cechy, sposoby funkcjonowania młodych ludzi, które absolutnie zwiększają prawdopodobieństwo. Czyli są pewne grupy młodych ludzi, którzy częściej stają się osobami doświadczającymi przemocy. Czyli można by powiedzieć tak praktycznie, że istnieją pewne grupy szczególnego ryzyka, o których powinniśmy wiedzieć, kiedy jesteśmy nauczycielami.
I pierwsza informacja, są to młodzi ludzie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. To jest bardzo szeroka grupa, to są różne osoby, bo to mogą być młodzi ludzie ze spektrum autyzmu, młodzi ludzie z niepełnosprawnością intelektualną, młodzi ludzie chorzy na choroby, którzy są chorzy na choroby przewlekłe. To mogą być młodzi ludzie z niepełnosprawnościami sensorycznymi, na przykład słabo słyszące, czy niesłyszące, czy słabowidzące. I rzeczywiście wszystkie badania pokazują, że tego typu młodzi ludzie, czy z tych grup, stają się częściej, według różnych badań od 2 do nawet 6 razy częściej ofiarami przemocy niż młodzi ludzie bez tych specjalnych potrzeb. Często ofiarami są także migranci, czyli młodzi ludzie, którzy funkcjonują w grupie jakoś funkcjonującej kulturowo, czy osadzonej kulturowo, kiedy pochodzą z innej kultury, z innego kraju. Także, i myślę, że o tym warto powiedzieć, taką grupą młodych ludzi, i są badania na przykład norweskie bardzo wyraźnie to potwierdzające, choćby badania zespołu Erlinga Rolanda, takiego znanego badacza przemocy rówieśniczej, badania pokazujące, że młodzi ludzie, którzy są młodymi ludźmi odmiennej orientacji seksualnej, bądź funkcjonującej w tej sytuacji innej genderowo, oni także są częściej ofiarami niż młodzi ludzie, którzy funkcjonują klasycznie heteronormatywnie, prawda? Czyli po prostu mamy do czynienia tutaj jakby też zawsze z jakąś odmiennością, tak? Zawsze z jakąś odmiennością względem tego tła, względem tej dominującej grupy w zespole klasowym. Ale chcę też powiedzieć, że są badania pokazujące, że na przykład taką grupą odrzuconą są często młodzi ludzie posiadający na przykład jakąś taką cechę fizyczną związaną na przykład ze zmianami skórnymi, z trądzikiem, z jakimś bardzo poważnym. Czyli można powiedzieć, że każda inność, czy to jest inność zdrowotna, czy społeczna, czy kulturowa, i to bardzo wyraźnie pokazują badania, zwiększa ryzyko tego, że to właśnie ta osoba będzie doświadczała przemocy. Nigdy nie jest tak zero-jedynkowo, że to jest oczywiste, bo niektórzy to rozumieją tak, że jak jesteś taką osobą, to to jest jakby wpisane, można powiedzieć, w twój los, tak, że będziesz musiał stać się ofiarą przemocy, bo ty jesteś inny. I jest dużo przypadków, gdzie to się świetnie rozwiązuje, szczególnie kiedy nauczyciel to dobrze wspiera. Jest dużo takich przypadków, gdzie taka osoba bardzo dobrze funkcjonuje i czasami wręcz funkcjonuje w drugą stronę, tak, o czym mówiliśmy wcześniej, że ktoś jest gwiazdą socjometryczną, to spokojnie taką gwiazdą socjometryczną może być też ktoś, kto funkcjonuje w odmienny sposób. Czy wygląda, czy w ogóle ma background kulturowy, tak, to nie jest tak prosto, że to zawsze oznacza coś negatywnego. Natomiast niestety, ale i powinniśmy o tym wiedzieć, to są młodzi ludzie szczególnego ryzyka i pracując w takim zespole, gdzie takie osoby są, to powinniśmy naszą szczególną uwagę kierować na wszystkich, no ale w szczególności na te właśnie grupy młodych ludzi i na te jednostki, na te osoby, które właśnie do tych grup należą. W kolejnym odcinku zajmiemy się sprawcami. Zajmiemy się tą grupą młodych ludzi, która dokonuje przemocy wobec rówieśników.